Spotkaliśmy się w gościnnych progach Business Center Club z okazji obchodzonego 25 kwietnia Międzynarodowego Dnia Sekretarki.
Chłopców można zachęcić do studiowania u nas przede wszystkim. Piękne dziewczyny, bardzo dużo pracy. Sekretarz jest na rynku pracy czasami milej widziany niż sekretarka nawet. W szkole mamy olbrzymie segregatory, do których firmy zgłaszają zapotrzebowanie na naszych absolwentów i absolwentki.
Składam wyrazy uznania dla podjętego wysiłku oraz życzę powodzenia i osiągnięcia dobrych wyników.
2 lata to nie jest jakiś okres w naszym życiu, który jest nie wiadomo jak długi, a można się naprawdę wiele nauczyć. Jest to ciekawe doświadczenie. Wiele umiejętności się zdobywa, których na studiach nie uczą.
Życzę wszystkim, ja w ogóle życzyłabym wszystkim, żeby skończyli ogrodową.
Jest to naprawdę wspaniała kuźnia kadr. Stąd wychodzą osoby, które wszechstronnie są przygotowane do tego zawodu.
Sekretariat to szczególne miejsce w każdej firmie, do którego interesanci kierują pierwsze kroki.
Także studium posiada najnowocześniejszą w Polsce, a również najnowocześniejszą w Europie Wschodniej pracownię audiotypii.
Naprawdę każdego dnia jakby wiem, że o, tego się nauczyłam na Ogrodowej, to pamiętam z Ogrodowej. Mam jeszcze książki, zeszyty, a to już prawie było 10 lat temu. <laughs>
Tworzymy nową technologię, tworzymy nową jakość pracy, tworzymy nową grupę zawodową.
Steno to nowoczesna klawiatura, która pozwala metodą skrótową zapisywać mowę w czasie rzeczywistym.
Bardzo proszę. Panie, me wezwanie. Mało znana.
Mamy nadzieję, że Esteno da w granicach 600, nawet powyżej 600 znaków na minutę takie możliwości.
Pierwsze miejsce przyznaj pani Iwonie Kolasa.